Marku, na inaugurację sezonu futsalowego do przerwy przegrywać aż 6-0 z debiutantem.
No niestety dzisiaj troszkę skład nam się nie zebrał. No bądźmy szczerzy, no naprawdę dużo osób nie przyszło. Ledwo co się zebraliśmy tak naprawdę, więc przyszliśmy, gramy tym, co mamy i staramy się.
A co powiesz o dzisiejszych przeciwnikach?
Grają dobrze, trzeba przyznać, że jak na debiutanta to widać, że naprawdę fajnie grają, chodzi im piła. I myślę, że tak naprawdę będą mogli powalczyć tutaj w pierwszej lidze o jakieś tam miejsce na podium. Bo widać, że piłka im chodzi.
A o co wy będziecie walczyć w tym sezonie?
Też o podium. Na pewno o podium.
Czyli może nawet pierwsze, drugie miejsce i chcecie awansować do Ekstraligi.
No, bądźmy szczerzy, zawsze jak gdzieś gramy, mamy ambicje na to, żeby gdzieś tam być w tej pierwszej trójce, żeby awansować. Każdy lubi wygrywać.
A kto na tym podium oprócz was jeszcze może stanąć? Kogo tak byś typował?
Powiem szczerze, że nawet nie wiem, kto jest w pierwszej u nas w lidze, jakie są drużyny, jeszcze nie zdążyłem się przyjrzeć, sprawdzić, ale widzę, że przeciwnicy są całkiem fajni, także stawiam nas, przeciwników i jeszcze zobaczymy kogo.
Grzegorzu, debiutujecie w Netto Szczecińskiej Lidze Piłki Nożnej. No i ten debiut wygląda, że będzie imponujący, bo do przerwy z Bene prowadzicie aż 6-0.
No, mieliśmy pewne obawy przed pierwszym meczem, bo jednak rzadko gramy na hali, bardziej okazjonalnie, przy okazji jakichś turniejów. A tak na co dzień gramy raczej na sztucznej trawie, dlatego były pewne obawy, ale na razie do przerwy myślę, że nie jest najgorzej.
Czyli tym składem już graliście wcześniej ze sobą i można powiedzieć, że jesteście zgrani.
No tak, gramy ze sobą wiele lat, tutaj trzon zespołu też gra na dużym boisku, także no, znamy się, można powiedzieć, jak łyse konie.
A w które miejsce celujecie w tym sezonie?
No myślę, że na razie spokojnie, boisko zweryfikuję, zobaczymy parę pierwszych kolejek, potem będzie można powiedzieć coś więcej.
A jak Ci się podoba ogólnie organizacja ligi, tak jak patrzysz po tej pierwszej połówce?
No, oceniamy bardzo pozytywnie, bo tak jak mówię, graliśmy już wcześniej w turniejach, także znamy tutaj całą otoczkę, także wszystko jest jak najbardziej w porządku.
Panie Andrzeju, przed chwilą zakończyło się pierwsze spotkanie w futsalowej edycji Netto Szczecińskiej Ligi Piłki Nożnej. Dokerport pokonał bardzo wysoko, bo aż 15-2 Bene Sport Centrum. No jak się okazuje, Dokerport to jest drużyna sprowadzona przez pana.
To jest drużyna, która reprezentuje spółkę przy DB Port Szczecin. To jest spółka, która świadczy usługi dla DB Portu. Ja postarałem się tutaj wspólnie z prezesem Dokera, żeby wystawić taką ekipę. No jak okazuje się, ekipa sprawdziła się w pierwszym meczu. Ładnie chłopaki grają. Myślę, że to jest jeden z wielu kandydatów do awansu do Ekstraligi. Jeżeli pan prezes będzie miał chwilę czasu i będzie mógł być obecny, zaszczycić swoją obecnością na kolejnym meczu, to serdecznie go zaprosimy, żeby obejrzał swoich chłopaków w akcji.
Czyli już teraz zapowiada pan w przyszłym sezonie wielkie derby.
No tak mi się wydaje i tak mi się marzy, żeby portowe zespoły wiodły prym w Ekstralidze futsalowej Ligi Szczecińskiej Ligi Piłki Nożnej.
Pan jako przewodniczący Rady Ligi będzie najlepiej wiedział, jakie cele stawia liga na obecny sezon.
W obecnym sezonie dobrze by było, żeby utrzymała się ta zdecydowana ilość zespołów, czyli im więcej zespołów, tym lepiej, tym bardziej rozpowszechnimy tę ideę sportu amatorskiego w województwie zachodniopomorskim i dobrze byłoby rozpropagować to jeszcze szerzej. Robimy to wszystko, co możemy z panem Grzegorzem Matlakiem, szefem Szczecińskiej Ligi i współpracownikami. Postaramy się, żeby to lepiej funkcjonowało i w mieście, żeby coś się działo, jeśli chodzi o piłkę nożną.
A planowane są na ten rok jakieś futsalowe turnieje?
Z tego, co się orientuję, są planowane dwa turnieje. Jest to turniej noworoczno-świąteczny i trzecie Mistrzostwa Województwa Zachodniopomorskiego. Jeśli chodzi o termin, to ten pierwszy będzie najprawdopodobniej w grudniu, a Mistrzostwa Województwa Zachodniopomorskiego planujemy rozegrać pod koniec rozgrywek Szczecińskiej Ligi Piłki Nożnej.
Nie mogę nie zapytać o DB Port. W tym tygodniu jeszcze pauzują. Za tydzień już na pewno zagrają swoje spotkanie. Jakieś zmiany w składzie roszady?
Nie, zasadniczo bazujemy na tych samych zawodnikach. Będzie jedno wzmocnienie, ponieważ Robert Wilk doznał kontuzji na boisku, więc w jego miejsce zagra Wojtek Wójtowicz, też chłopak, który nie jest mu obca gra na hali. Postaramy się stworzyć taką ekipę. Zresztą bazujemy na tych samych zawodnikach, więc tutaj nie będziemy nic dodawać, nic odejmować. Jeden zastępuje drugiego i oby wyniki powtórzyć z poprzednich dwóch sezonów ligowych, gdzie DB Port był po prostu drużyną nie do przejścia.
W takim razie, panie Andrzeju, życzę powodzenia jednej i drugiej drużynie i ogólnie całej lidze.
Dziękuję i naprawdę jeszcze raz wszystkich, którzy będą oglądać ten materiał, zachęcam do uczestnictwa w Szczecińskiej Lidze Piłki Nożnej, bo warto.